Cześć, ja mam na imię Karolina, a wysłuchacie podcastu Byle do Piątku. Jest to mój pierwszy podcast, dlatego trochę się stresuję i pewnie będzie to słychać na nagraniu, ale mam nadzieję, że z czasem będę odważniejsza i mój głos będzie brzmiał lepiej. Do tej pory działałam na Instagramie, pisałam głównie posty, czasem tam coś pogadałam do story, ale to się zdarzało sporadycznie. I na Instagramie działam pod nazwą Twarda Czwórka. Zapisuję się tę nazwę jako twarda_czwórka. I robię tam głównie posty merytoryczne o odżywianiu, o odchudzaniu, trochę o treningu, ale głównie właśnie o odżywianiu. I wstawiam jakieś przepisy głównie na słodkie potrawy. I tego Instagrama prowadzę już od 1,5 roku i staram się ostatnio wrzucać posty codziennie. Także zapraszam, jeżeli macie ochotę mnie tam zobaczyć, co tworzę. Zdecydowałam się jednak założyć podcast, ponieważ na Instagramie jest ograniczona ilość znaków, które można napisać w opisie. I chciałabym niektóre tematy tutaj rozwinąć, trochę się na nie dłużej wypowiedzieć, ale na tym podcaście nie będą tylko takie tematy typu jak schudnąć albo moje błędy podczas odchudzania, ale też chciałabym poruszać tematy typu zaburzenia odżywiania, które sama miałam. Chciałabym opowiedzieć Wam swoją przygodę z nimi i jak się z tym uporałam. Nie chciałabym nikomu doradzać w żaden sposób, bo nie jestem żadnym specjalistą i nawet się w tym kierunku nie kształcę. Nie jestem na przykład na studiach z psychodietetyki, ale myślę, że to może wielu osobom pomóc i warto o tym po prostu mówić. Poza tym chciałabym również tutaj wstawiać jakieś swoje przemyślenia na temat social mediów, na temat świata fitnessu właśnie w internecie. Kiedy będą pojawiać się odcinki tego podcastu? Odcinki będą pojawiać się co tydzień, w każdy piątek, jak już zauważyliście pewnie po nazwie. Ale ta nazwa ma również drugie znaczenie, dlatego że chciałam trochę nawiązać do mojego Instagrama, do tego, co tam robię. I pomyślałam, że fajnie byłoby, gdyby ten podcast nawiązywał do jakichś mitów na temat odchudzania albo na temat tego, jak nie odchudzać się. I pomyślałam, że nazwę ten podcast Byle do piątku i będzie to oznaczać, że od poniedziałku do piątku trzymamy dietę, a w piątek jest taki melanż, piątek, piąteczek, piątunio I odpuszczamy sobie całkowicie tę dietę. Mam nadzieję, że te wszystkie tematy Wam się spodobają i że będziecie chętnie słuchać moich podcastów. Teraz może powiem kilka słów o mnie, bo nawet jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to myślę, że niewiele o mnie wiecie. Mam na imię Karolina, jak już powiedziałam na początku. Mam 23 lata i jestem na ostatnim roku magisterki bezpieczeństwa wewnętrznego. Od niedawna jestem również trenerem personalnym online i piszę e-booki z jadłospisami, które ukażą się dopiero w przyszłym roku. Ale już możecie pobrać darmową wersję, która jest umieszczona w moim opisie na moim Instagramie z przepisami jesiennymi. Jak zaczęła się moja przygoda ze sportem? Otóż dosyć nietypowo, bo miałam problem z trądzikiem od kiedy pamiętam, chyba od podstawówki, więc próbowałam bardzo różnych metod na jego zwalczenie i pewnego razu wybrałam się do dermatologa, który zlecił mi zmianę diety, bo ja się bardzo źle odżywiałam. To były czasy gimnazjum i właściwie przez całe gimnazjum bardzo źle się odżywiałam i miałam właściwie siedzący tryb życia. Nie miałam nigdy nadwagi, bo nigdy jakoś nie miałam problemu z utrzymaniem prawidłowej masy ciała, ale gwałtownie przytyłam w gimnazjum i moja dieta opierała się głównie na frytkach, na hamburgerach, chipsach, słodyczach, ogólnie samych niezdrowych rzeczach. Ja tam wtedy chyba nawet nie jadłam warzyw, chyba że plasterek pomidora i listek sałaty do tego hamburgera. Więc po wizycie u dermatologa, który mi już tam wyjaśnił mniej więcej, na czym polega zdrowe odżywianie, zrobiłam research w internecie. To było parę lat temu i jeszcze w internecie było bardzo dużo takich mitów dietetycznych, typu, że trzeba jeść 5 posiłków dziennie, żeby schudnąć, że nie wolno jeść pieczywa, więc ja się zaczęłam stosować do wszystkiego i bardzo szybko to się odbiło na moim zdrowiu psychicznym, bo ja przy okazji tego, że miałam zacząć zdrowo się odżywiać, postanowiłam też schudnąć, bo nie byłam zadowolona ze swojej sylwetki obecnej i szybko wpadłam w ortoreksję, czyli uzależnienie od zdrowego jedzenia. A że postanowiłam też codziennie wykonywać cardio po godzinie, półtorej, to bardzo szybko schudłam, bo dostarczałam po prostu bardzo mało kalorii dla swojego organizmu.
I nie miałam żadnej niedowagi, ale po prostu każdy zauważył, że schudłam i to mnie tak napędzało, jak ktoś powiedział, że schudłam i że wyglądam lepiej i to mnie napędzało do dalszego tkwienia w tym. Ale o zaburzeniach odżywiania chciałabym zrobić oddzielny podcast, więc teraz co było po tej ortoreksji, tak na szybko. Po tej ortoreksji wpadłam w bulimię sportową, przestałam się tak zdrowo odżywiać i zaczęłam znowu się odżywiać trochę gorzej i przestałam się ważyć, przestałam kontrolować kalorie. I teraz z perspektywy czasu wiem, że to było dobre dla mnie, dla mojej głowy. I nie wiem, jak to się stało, że nagle pomyślałam o tym, że pójdę na siłownię. Przypuszczałam, że pewnie zobaczyłam gdzieś w internecie jakieś umięśnione kobiety i postanowiłam, że też spróbuję tak wyglądać jak one. I poszłam na swoją pierwszą siłownię i przez cały miesiąc wykonywałam tam tylko cardio. Jakieś 3 razy w tygodniu, bo po prostu nie odważyłam się na ćwiczenia z ciężarem. Osoby, które tam chodziły, trochę mnie onieśmielały, bo one wiedziały, co robić, a ja kompletnie się na tym nie znałam. Więc pochodziłam tak miesiąc i sobie darowałam. Później dowiedziałam się od koleżanki, że niedaleko mnie jest siłownia dla kobiet i postanowiłam pójść tam, żeby trochę się oswoić z tym miejscem. I tam na początku również robiłam tylko cardio, ale przez to, że nie było facetów, nie było takich napakowanych <laughs> sylwetek, to odważyłam się zrobić jakieś ćwiczenia z ciężarem. Zaczęłam patrzeć w internecie jakieś przykładowe ćwiczenia i nie miałam wtedy jeszcze planu treningowego, ale miałam chociaż coś takiego, że na jednym treningu miałam w głowie, które ćwiczenia chcę wykonywać, a które ćwiczenia chcę wykonywać na drugim treningu. Ja to tak sobie przeplatałam i ćwiczyłam tak jakieś pół roku. Później się przeprowadziłam trochę dalej i miałam bliżej tę siłownię, od której wtedy zaczynałam. Poszłam tam i już zaczęłam ćwiczyć z ciężarem. I wtedy pamiętam, że zakochałam się w progresie siłowym, tylko że ten trening nie był jakiś mądry, bo nie miałam planu treningowego na początku. Później sobie ten plan ułożyłam, ale z perspektywy czasu wiem, że był beznadziejny. I zaczęłam oglądać coraz więcej kanałów na YouTubie i bardzo spodobał mi się ogólny progres siłowy, to jaką radość sprawiało mi podnoszenie coraz więcej. I właściwie co trening dokładałam ciężar, aż doszłam do ściany i robiłam cały czas w sumie to samo. I teraz ułożyłabym sobie jakiś dobry plan treningowy, żeby tę stagnację przełamać, bo była dosyć długa.
Ale wtedy nie miałam jeszcze takiej wiedzy. W dodatku pewnego dnia podczas robienia pompek, bo ja również wtedy ćwiczyłam w domu w weekendy, bo studiowałam w innym mieście i co weekend wracałam do domu. Podczas pompek coś mnie strzyknęło w łokciu i zrobiłam sobie kontuzję. <laughs> I jestem teraz bardzo zła na siebie, że nie potraktowałam tej kontuzji poważnie, bo pewnie miałabym już ją dawno za sobą, pewnie już bym nawet o niej nie pamiętała. Ale ja nie przestałam trenować i później poszłam do fizjoterapeuty i chodziłam tam regularnie, ale z treningów nie zrezygnowałam. Po prostu nie wykonywałam ćwiczeń na górę ciała, ale na przykład taki martwy ciąg robiłam. I dopiero niedawno poszłam do innego fizjoterapeuty, który mi rozluźnił niektóre mięśnie i już wracam do treningu góry. I jest coraz lepiej, ale to jeszcze trochę potrwa, kiedy będę mogła wrócić do ciężarów sprzed tej kontuzji. Niedawno również podczas treningu w domu, podczas rozciągania zaczęło boleć mnie kolano, a raczej ścięgno pod kolanem i teraz też jestem pod opieką fizjoterapeuty i sama roluję mięśnie, bo no to jest kwestia po prostu spiętych mięśni z tego, co mi lekarze mówili, więc jestem dobrej myśli i traktuję to trochę bardziej poważnie. Staram uczyć się na swoich własnych błędach i jest coraz lepiej już z tym kolanem, więc też mam nadzieję, że niedługo wrócę do treningu dołu, bo na razie trenuję górę, więc miałam przerwę od treningu góry, to trenowałam dół, teraz mam przerwę od treningu dołu, więc <laughs> trenuję górę. Także to jest w skrócie moja historia ze sportem i będę ją jeszcze rozwijać w kolejnych podcastach. Mam nadzieję, że się rozkręcę, będę już mieć trochę lepiej, trochę śmielej, bo czuję taką blokadę jeszcze przed tym medium. I mam nadzieję, że spodobają Wam się te podcasty, że będziecie ich słuchać z przyjemnością. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i zapraszam oczywiście do wysłuchania kolejnych odcinków. Miłego piątku.